Dzień doberek moi drodzy, witam Was serdecznie w moim kolejnym filmiku. Mamy sobotę rano, jak widzicie Kundzia jeszcze w piżamce. E, niedawno wstałam, wypiłam kawę, <laughs> jakoś mi się nie chce ogarniać, a muszę. Muszę się e, ogarnąć, ubrać e, i będziemy szykować rzeczy na grilla, no bo jak sobota to u nas koniecznie grill, a potem jedziemy na działkę, bo mamy bardzo dużo pracy, musimy tam różne rzeczy porobić, bo <laughs> powiem Wam, że ostatnio pojechaliśmy i tak, to zaczęliśmy, nie skończyliśmy, to zaczęliśmy, nie skończyliśmy. Dlatego dziś jedziemy kilka rzeczy pozamykać, yy, porobić, yy, a więc tam spędzimy większą część dnia. A więc zapraszam Was serdecznie do oglądania mojego kolejnego odcinka. Tak jak powiedziałam, dziś jedziemy na działkę, ale ten vlog zapewne będzie również z kilku dni, więc zapraszam serdecznie do oglądania. Dzisiaj mamy sobotę. No i co w sobotę u majstrów? Dziś co zapodaje majster na kolację? Już ty powiedzieć?
Polędwiczka la Sebastian.
<laughs> Nie, nie, nie słuchajcie głupot, będą dziś szaszłyki, ale Sebastian. No i co my dodajemy, z czego robimy szaszłyki? Tym razem, bo różnie robimy. Będzie kurczak, będzie polędwiczka, żeby to mięso było takie w miarę mięciutkie. Często dodajemy też boczek, nie?
Mhm.
Ale nie było boczku już wczoraj. Mamy tu pieczarki, mamy trzykolorową paprykę, będzie cebula i ja dokupiłam jeszcze cukinii. I nie wiem, czy tą cukinię chcesz dodawać.
Ja nie lubię.
Ty nie lubisz. No dobra, no to nie dodamy, dodam ją do czego innego. Dobra, a więc Sobcio tu ogarnia mięsko. Mięsko sobie rozkładamy w dwie miseczki. Jest łatwiej później przy nadziewaniu, bo powiecie białe mięso i czerwone mięso, ale uwierzcie mi, że jak przyprawicie polędwiczkę i drób, to bardzo podobnie wyglądają, nie? My już to przerabialiśmy, dlatego rozkładamy sobie to na dwie miski, żeby wiedzieć, co jest co i żeby mm, różne to mięso było na tym szaszłyku, a nie na przykład tylko drobiowy, czy tylko z polędwiczki.
Mhm.
Ja lubię taki właśnie e, miks mięsa.
Ale takie dawać duże?
Wydaje mi się, no chyba tak.
Się o połowę skurczy, nie? No dobra.
Um, Sobcio tu ogarnia, nie, polędwiczka to raczej szybko dojdzie.
Surowe nie były.
Sobcio ogarnia mięso, kroi, ja je umyłam, on je ogarnia, a ja się biorę za mycie warzyw i krojenie ich, żeby je przygotować.
Kurwa, szaszłyki jak z tego, z Zakopa- Zakopanego <laughs> wielkie.
No to fakt.
No i jak widzicie, mamy już wszystko przygotowane pod y, szaszłyczki, czyli polędwiczka, kurczak pokrojony, tu mamy papryki, y, miks y, z pieczarkami. My pieczarki kroimy zawsze na połówki. Y, tak, tak, jak są małe.
A jak są małe, to całe dajemy.
Y, I tu mamy cebulę, oczywiście cebulę będę i wszystko, jeśli będzie mi brakowało, to sobie później dokroję. Wszystko przyprawiam y, przyprawą kamisa y, klasyczną. I trochę papryki, żeby to nabrało kolorku. Wymieszamy, wymieszamy i nadziewamy. I tyle. I taka polityka szaszłyków, a uważam, że przy tych wszystkich tłustych jedzeniach ym, grillowych to naprawdę taka e, inna potrawa. No i mamy trochę warzyw, nie napychamy się samym mięchem, a więc
Gdzie boczek je?
polecam.
<laughs>
Mój Sobcio bardzo lubi szaszłyki, bardzo lubi szaszłyki i on by często robił szaszłyki, ale ja za jego szaszłykami do końca nie przypadam, bo on by wziął, wiecie, karkówkę, boczek i w ogóle.
Mnie to wkurza, bo strasznie się zawsze spieką i są suche wióry, yy, że można łupnąć o, o deskę i tylko...
Tak. To trzeba ładnie robić, trzeba umieć, trzeba umieć yy, piec. Dobra.
Bo trzeba upiec, człowiek zawsze myśli, że a jeszcze surowe pewnie, jeszcze surowe i się trzyma do końca, a potem jest suchy wiór i nie smakuje w ogóle.
No, a więc Sobcio miał dziś robić szaszłyki, a teraz mnie z tym zostawia, pokroi tylko mięso, jedzie na budowę, a ja już całą resztę zrobię, ale to moja inicjatywa, bo on chciał to robić później wieczorem, przed samym grillem. Po co to? Zrobiliśmy, przyprawię, potem jadę na zajęcia, na zumbę dzisiaj jadę, wrócę, to sobie to poogarniam i już będzie gotowe.
A kto będzie sprzątał?
To już będzie gotowe. A potem y, też pojadę na budowę, bo będziemy chyba znowu rozwijać na płocie, przeplatać, tak.
Kto będzie sprzątał? Przeplatać.
Przeplotki będziemy robić z drugiej strony działki. A więc to tyle. Tyle. Później Wam pokażę, jak
Kurde, jak ty gadasz cały czas, nie? Bo ja chcę już zatrzymać.
gadam.
<laughs>
Później Wam, y, później Wam pokażę, jak te szaszłyki już finalnie wyglądają, bo wiecie, przyprawy, jak przyprawiam, no to żadna polityka, każdy posypuje, wymiesza, bla, bla, bla. Chociaż y, jedna jest rzecz, którą my y, robimy przed przyprawieniem mięsa, polewamy trochę albo olejem, albo oliwą z oliwek. Pamiętajcie, dzięki temu ta przyprawa się lepiej e, przylepi. Sobcio już tu rzuca oczami, że ja tak <laughs> dużo gadam, więc to tyle. No i tak się, kochani, prezentują szaszłyczki. Wyszło mi dosyć sporo ich, bo chyba czternaście sztuk, więc <laughs> nie wiem, czy damy radę to zjeść. No a więc tak się prezentują. Troszkę jest dłubaniny, nie mówię, że nie, e, ale warto. Raz na jakiś czas warto, zawsze coś innego, zawsze mamy to mięso y, przeplatane warzywami, a więc nie jemy samych boczków y, czy karkówek, tylko widzicie, chude mięsko przyprawione razem z warzywami.
Ja polecam. Ale tak jak powiedziałam, raz na jakiś czas. Nie chciałabym się z tym pierdzielić co weekend, naprawdę. Ale raz na jakiś czas fajnie coś takiego sobie zrobić. Nikola i jej piknik. <laughs>
Ciebie muszę teraz, teraz mi zwiewa wiatr.
Cały czas wiatr jej zwiewa ten kocyk. Tylko że Sobcio powiedział, że tego parasola się nie da wbić tam w tą mm, trawę, tam gdzie jest siatka. E, tylko musi być tutaj, a więc tu sobie siedzi, ale wiecie, posiedzi sobie w cieniu. Gdzie ty jesteś, Borciuchu? Lucy idzie we wtorek do fryzjera, bo już taka zarośnięta, że już na oczy nie widzi. <laughs> Zobaczcie, jakie ładne piwonie są u mojej teściowej. Przyszłam sobie wyciąć, oczywiście nie to, że na dziko. Pozwoliła mi, a więc ucinam sobie zaraz do wazonu. Piwonie tak pięknie wyglądają, że mega. Tniemy. Zobaczcie, co Sobcio w węglu znalazł. No, piękne.
To jest węgiel drzewny.
No wiem, widzę, widzę. Widzę. No ładne, ładne.
Dziwne, nie?
No. Siedzimy sobie na tarasie i zobaczcie, <laughs> Sobcio telewizor zniósł, żebyśmy mogli oglądać, a więc taki pomysłowy Dobromir. Oparł na krześle, teraz wyniósł, potem wniesie i oglądamy. Kunolisek jaki obciapany. <laughs> Obciapany, obciapany. Wczoraj był u fryzjera, tak, tak. Idziemy, Siusiu, chodź. Idziemy, chodź. Lucy, chodź. Chodź szybciutko. Chodź. Idziemy do toalety, do toalety. Ale powiem wam, że ta pogoda jest taka w kratkę. Wczoraj upał. Nie było czym oddychać. To było wczoraj czy przedwczoraj? Może przedwczoraj? Może przedwczoraj. Wczoraj już było tak chłodniej, a dzisiaj to już jest w ogóle jakoś tak wietrznie i mega, mega chłodno. Gdzie ona jest? Eee, no, a więc tak to wygląda. Eee, już się czaimy nad rozkładaniem basenu, ale te pogody są takie, no, bym powiedziała, średnie, że nie wiadomo, czy ten basen rozkładać. O, a teraz zaczął padać deszcz. Zaczyna kropić. Tu zobaczcie, jeszcze Sobcia samochód stoi. No i Holender. Gdzie tu basen rozstawić? Jak Andrzej tu się rozstawił? Andrzej, kiedy zabierasz ten samochód? Czyli co, jutro się go pozbywamy stąd?
Tak?
Jutro się go stąd pozbywamy?
Nie, jutro dopiero części przyjdą.
No i widzicie, jak tu można rozpocząć sezon wakacyjny. My tu już w połowie czerwca zawsze mieliśmy basen rozstawiony. A tu przez ciebie i przez tą... Jezu, jak tam jest nachlapane strasznie. I to tak mi...
Dobra, idź już do domu.
No <laughs> zobaczcie, co ten chłop mi tu narobił, no. Na tej kostce. Przecież ten tłuszcz to nie zejdzie. Ja naprawdę jestem mega wyrozumiała, jeśli chodzi o takie rzeczy. No ale to, co on tutaj narobił... Masakra, masakra. To wszystko tu zostanie. Takie tłuste plamy. I to przy samiutkim wejściu na taras. Będzie tu sprzątał. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają w tym wazonie kwiaty. To jest ten wazon z Temu. Ja w jednym z vlogów pokazywałam, że zamawiałam go i po prostu jest bardzo, bardzo fajny. Bardzo mi się podoba, jak to wygląda. Taka odmiana po poprzednim wazonie. Oczywiście Kundzia dziś kupiła truskaweczki, ale powiem Wam, że jakieś takie liche te truskawki. Mm, rozlazłe, wodniste. Mm, truskawki już nie. No i na obiad dziś mieliśmy kapuśniak. Przepyszny, ale <laughs> powiem Wam, że Nikola tak zgłodniała. Mówi, tak by zjadła frytek. Tak jej się chce frytek i mięsa. No mięsa to ja jej nie rozmrożę tak na szybko, ale namiastkę frytek jej zrobiłam. Takie frytki a la belgijskie. Pokroiłam ziemniaki, przyprawiłam przyprawą do ziemniaków i wstawiamy do pieca, więc troszkę dziecko zadowolę. <laughs> Wiecie, taki oszukany, oszukane drugie danie będzie. A więc tak to bywa. Nie wszyscy się samą zupą najadają. Mi ta zupa na chwilę obecną wystarczyła. No ale pewnie jak już usmażę, upiekę te ziemniaki, no to dziobnę coś i ja, niestety.